Siemaneczko, widzki, widzowie. Oj, coś tu się... O, teraz. Przez chwilę, przez chwilę musiałem sobie na chwilę włączyć. Dziś pokażę, jak można wyskoczyć w górę, jak mieć super skok w G T A pięć bez żadnych przeglądarek i tak dalej. Tak. I oczywiście mieć nieśmiertelność. Tylko to będzie, nie będzie na normalnym G T A, na trybie fabularnym ani piątce. Zaraz wam pokażę, na jaki tryb trzeba wejść. To tutaj musimy się, będzie musiało się na razie nie wgrać G T A. No i będzie musiało mi się zapalić. Zawsze mi G T A pięć się szybciej zapala. Yy, G T A, halo, halo. O, jest, dobra, mamy. Oj, głos, dobra. O, jest, mamy. Dobra, to będzie musiał się nam tryb fabularny, więc ja może sobie pójdę na chwilę, coś poszukam, może coś znajdę. Zaraz przy... będę spać, będę spojrzał. No nic nie ma. Nic nie ma, może coś poczekać chwilę. Idę, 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 idę. Jestem! Nic nie znalazłem. O, jest. Wgrywa się. G T A Online, ale nie dołączamy na G T A Online. Dołączamy na, na tryb fabularny, uruchamianie trybu fabularnego. To ja pokażę, tylko nie będziecie mogli mieć pościgu, to tylko powiem. I o, i zapomniałem, jak wyłączyć jeszcze pościg, tak, żeby cię policja nie goniła. Można ustawić sobie na bardzo niskie, czyli, czyli jedna gwiazdka, dwie, trzy, cztery i pięć. Dziś sobie pokażę nieśmiertelność i super skok. No i jak wyłączyć wanted level, czyli gwiazdki, by nie mieć policji. To co pier-, pierwszy raz dzisiaj odkryłem i skiny. O, dołączamy właśnie. Okej, jesteśmy Franklinem.
Damn, baby, you sure you don't want to join me?
Dobra. Skoro jesteśmy, klikamy M. To tylko pokażę jak na komputerze. M. Wyskoczy nam takie coś i mam, musimy wejść na tryb reżyserski. Yy, musimy kliknąć tak. Pyk. Wchodzimy na tryb reżyserski. Ok, jesteśmy na trybie reżyserskim. Znam tę muzykę, lubię ją.
I tu możemy sobie wybrać y, gangi, tu możemy sobie wybrać stroje. Ja tutaj nie mam. O, tu mamy... Nie, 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 dobra. To sobie zaraz zmienimy. Niechcący nie tego skina. Yy, dobra, o. Klikam M, poczekajcie. O, przełącz aktora. Mamy Nose. Dobra, bierzemy Nose. Okej, jesteśmy teraz F B I, czy tam innym policjantem takim. Dobra. To klikamy jeszcze raz M, ustawienia. Na samej górze pora. O, jeszcze można sobie tutaj ustawić.
Trey Davies no espera ese.
No ale my nie chcemy. Pogoda ładna.
Pendejo!
Poziom pościgu normalny. To tutaj musimy sobie przeżyć na... Możemy mieć wyłączony. To my damy potem sobie wanted level na ten. To nie. Yy... O, tu, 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 tu mamy. Niedotykalność, czyli nieśmiertelność, nie, nietykalność. Pyk, mamy włączone i super skok. Yy, super, o jest, mamy super skok, pyk. I musimy tam, gdzie się robi przecinek, tam, gdzie się robi przerwę, to klikamy spację. Jak widzicie, mamy noc. I zobaczcie to. I mamy już super skok. A także, i tu mamy nieskończoność naboi na tym tutaj. O, teraz na przykład pokażę wam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
No.
Pyk i, na, i mi się wcale życie. Mi się wcale życie. Patrzcie na życie, czyli tam w lewym dolnym rogu, tam macie życie niebieskie i mi wcale nie znika. I mi wcale nie znika. Teraz sobie włączymy wanted level. Słuchajcie. Włączymy sobie wanted level. Wanted level. Tylko że ja chcę mieć dzień, rano na przykład. O, rano, dobra. I teraz bierzemy co? A, y, poziom pościgu. Nienormalny. Wysoki, czyli pięć, czyli od razu mam pięć gwiazdek. O, tutaj mogę pokazać. O, tu mamy pięć gwiazdek. A tu mamy napis tryb reżyserski. Możemy teraz pobić się z policjantami.
What the hell?
I jak będzie nas zabijać policja, to wcale nie umrzemy. Powinienem mieć jakieś studio, patrzcie to, pyk, pyk, pyk. I nas policja, i wtedy nas policja nie zabije. Jeszcze raz patrzcie w y, dolny lewy róg, dolny lewy róg, róg i oni, i oni mnie wcale ten.
I możemy sobie wyłączyć oczywiście wanted level.
My God, regroup!
Wanted level oczywiście możemy sobie wyłączyć, żeby był koniec pościgu. Żeby był oczywiście koniec pościgu. Tu możemy sobie... Rzucę sobie teraz granata. Okej. Rzuciłem granata, patrzcie to. Puu! I już nie żyją. Ty. No i to co? I to... Oj, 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 oj. I my wcale teraz nie możemy umrzeć. No wiecie, co to jest nieśmiertelność.
You're about to become my favorite target.
Czekajcie, ja sobie wyłączę jeszcze wanted level. Jak nawalają we mnie. Spokojnie, spokojnie, i tak nie umrę. Wyłączony. Pyk. I nie mamy koniec pościgu, tylko...
Fuck off!
Czemu mnie strzelacie, jak jest koniec już? Dobra, nieważne. Mamy super skok. Pyk, oni wracają do pojazdu, bo skasowałem, on, on też już tam chyba wraca. Tu mamy właśnie, yy, jak widzicie, super skok. To, co dzisiaj pierwszy raz odkryłem dzisiaj. Nawet nie wiedziałem. A, miałem jeszcze coś, że jak wejdziemy na kreator scen, to możemy sobie wziąć na scena pierwsze. Możemy sobie wziąć takie coś. Mamy takie coś. Możemy sobie to zrespić. Kabiny, budowę, kamery, skrzywy pudełka, pojemniki na śmieci, wybuchowe. A właśnie, teraz weźmiemy sobie ten wybuchowy, nie? Teraz go możemy sobie tu postawić. Więcej, dobra. Tyle, starczy. Dobra. Okej, mamy. O, dobra, myślałem, że już to wybuchnie. Teraz sobie to zabijemy. Ciekawe, czy to wybuchnie. Mam z daleka, wiem, że ma nieśmiertelność, ale chcę zobaczyć, czy to wybuchnie. O tak, to wybucha. Mam ten level wyłączony, więc nie będę miał policji. No tylko tu się olej wylewa, no ale podpalić to coś się nie chce. Może większym? O, dobra, teraz wybuchło. Teraz wybuchło. Okej. Ja nie umrę, bo ja mam wanted level wyłączony, więc raczej nie, nie zabiję siebie. Tu się nawet mogę podpalić. Jeszcze raz.
Pyk! I ja się wtedy...
Goddamn ball!
No, mam jakieś tam i... Podpalę się, no i... No i dobra. Nie wiem, czy jeszcze sobie ponagrywać z tego. Nie pal! Spokojnie! Już, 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 już. Koniec, koniec, koniec. Dobra. Ja zaraz cię zabiję, dobra. Yy, to, co fajne jest, możemy sobie zrespić różne rzeczy na trybie reżyserskim. Bo nie, nie da się wejść na chyba na dialog. Co to jest? Cześć!
Hi.
A, haj, dobra. Z zegnam.
Goodbye.
A. Dzięki.
Thanks.
A. Nieważne.
Yeah, whatever.
Strach silny.
Oh, God!
<laughs> Sta strach średni.
Hell!
Kok silny. Szok silny.
No way!
Szok średni.
You shitting me?
Śniegwa duża.
Piece of shit!
Śniegwa średnia.
Bonehead!
Nie, nie chcę, żeby teraz przy...
Christ almighty!
Dobra, myślałem, że już powie przekleństwo.
Hell!
Ahe, co? Jeszcze raz?
Damn!
A. Dobra, brak, ja mam... Przełącz aktora, miejsce gracza jeden, akcja ptaszek, dialog, to już było. Mamy coś jeszcze na dole? Edytor Rockstar, wróć do... Nie. Mamy tylko gdzieś, a opuść tryb reżyserski. No dobra, i jeszcze bym, bym mama chciał pokazać tajną, straszną jaskinię, tylko nie pamiętam, gdzie ona się kompletnie znajdowała. Gdzie ona się kompletnie znajdowała? Gdzieś, eś, eś. Kurde, już nawet... O, dobra. Tu mamy to, więc to się znajduje gdzieś tutaj. Ej, jestem niedaleko trochę. Jestem trochę niedaleko tej jaskini, powiem. Więc ja mam się przebiegnąć. No dobra, no to biegniemy po samochód, ale skąd ja ci wezmę? Tam są ptaszki, no nie chcę go zestrzelić, bo można. No bo to oczywiście, że to jest dla dzieci mój kanał, a nie dla... To też prześlę oczywiście dla... Nie dla dorosłych, tylko dla przeznaczoną dla dzieci. A tam co to jest? A króliczek biegnie, dobra. W tych górach to są dużo królików. A no tak, przecież zapomniałem, że możemy się szybko, szybciej przemieścić. Nie wiem, czy jak sobie wyłączę ten, to umrę, ale widziałem y, jaskinię tam. Ej, dobra. O kurde, zobaczcie to teraz, patrzcie to, patrzcie to. Szu!
Dobra, nie zginąłem. Chyba jakbym sobie wyłączył nieśmiertelność, ale wątpię. To jak sobie wyłączę... Okej, to jest tutaj. Jest. Ja mam wanted level wyłączony. Jest! Mamy! Jest ta straszna jaskinia. Możemy sobie ją sobie teraz wysadzić granatem. A po co ja w ogóle, jako ja mogę sobie tutaj stać? Okej, wysadziliśmy. Więc możemy sobie szykować broń. Yy, yy, kod super, super skok. Co to jest? Kod? A, można to wpisać kod? A dobra, to nie to. Tab. Nie, tutaj to. Caps. O, nie, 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 to nie, tego nie było. Tego, tego nie było. Nie, tego nie, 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 nie. Tego nie ma, tego nie ma. Dobra. Przepraszam, tego nie było. Nie, tego nie ma, tego nie ma, tego nie ma, tego nie ma. Dobra. Dobra. Jezu, jaki miałem stres. Dobra. Mam nadzieję, że nie było widać. Jak chyba było widać. Yy, to jest jakby co dla dzieci, więc nie chcę tego dodawać, ale nie, ja chyba tam nie pójdę dalej. To, to jest chyba trub. A dobra. Yy, jak ktoś chce, dobra, to jak ktoś chce, dobra, to mogę pójść. Dobra, kurde. Trzy, dwa, jeden. No Jezus, nie, nie, nie. Za dużo. Widzieliście to! Już idziemy z tej jaskini. My już sobie pójdziemy najlepiej z tej jaskini. Ja lepiej się tutaj... A mogę tu w ogóle latać? Ej, tutaj nie ma super skoku włączonego. Dobra, to ja się szybciej tam podsadzę. Najlepiej.
Goddamn balls!
Okej. Ja tu nie chcę być, bo to nie jest dla dzieci. Ała, ała.
Hell!
O. Nie mów help. Nie mów pomocy, bo i tak się nikt nie, nie uratuje. I tak czego ty się boisz, jak ty masz nieśmiertelność włączoną. Okej, wychodzimy. Najlepiej sobie wyjdziemy z tej jaskini. A mogę zobaczyć, jak to się zabudowało? To się w ogóle za... Ej, wyłączono mi super skok! Tylko nieśmiertelność mi nie wyłączono. Włączono mi tylko nieśmiertelność. Mam, mam ten. Jakoś mam y, nieśmiertelność. Znaczy, przepraszam. Ja jakoś mam nieśmiertelność, a usunęło mi super skok chyba po wejściu, jak tam weszłem. Dobra. Dobra, nie, nie trzymaj na razie nic w ręce. M. Do góry, do góry, do góry, do góry. O, ustawienia. Mm. Super.
Super skok był. Ktoś mi wyłączył, a ta jaskinia wyłączyła mi. Dobra, mam już super skok. Okej, mam już super skok. Zobaczymy, czy mogę skoczyć w tej tak jaskini. Oj, ej. Ej, zobaczcie, ja latam. Można la... pierwszy raz widzę, że można... O, właśnie. Tylko jak tu weszłem, to już nie ma super skoku. Ta jaskinia mi wyłącza ten super skok. To, co mi się bardzo nie podoba w G T A. Musicie... Rockstar, Rockstar Games musi to poprawić. Jak najszybciej. Dobra, to my sobie stąd spadamy. Możemy jeszcze o króliczek, dobra. Oj, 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 króliczek. My najlepiej sobie pójdziemy. Króliczki, ile tu królików? Możemy jeszcze sobie włączyć wanted level, postrzelać jeszcze chwilę sobie z policją. Dobra, to sobie postrzelamy chwilę z policją jeszcze. Wanted level, wanted level, poziom pościgu. Wysoki, o, wysoki, wysoki. Włączamy sobie wysoki, dobra. Mamy pięć gwiazdek. Mamy zamiast tego to mamy jakiś inny. To, to. Mamy, o kurde! No już helikopter przyleciał. O tam. O już oczywiście musi być zrzucane coś. Dobra, elo. Chociaż dobrze, że mi... Że mi nieśmiertelność. Ej, ja tu też jestem policjantem. Czego ode mnie chcecie?
Give it up!
Chłopie!
Gotta reload! You're dead! You might as well give up!
Wiem, że masz rodzinę, ale... Nara. Albo nie masz rodziny.
Keep them busy while I reload! Stupid! Why did you let this asshole near?
I'll draw his fire.
Take cover! Oh, that! Reloading!
Ktoś ma jeszcze sprawę do mnie?
Asshole!
Dobra, kurde. Chyba ci muszę oddać.
Kill that punk!
Oddam ci, dobra.
Stupid!
Nie poddaję się. Nie poddaję się. Nie poddaję się. Nie poddaję się. Dobra, ja się nie poddaję nigdy. A ty masz do mnie jakiś problem? O, odsuwaj się ode mnie.
Oh, that!
Myślisz, że cię nie widzę? Myślisz, że cię nie widzę?
Dobra, lecimy tutaj na hardcora. Ty masz jeszcze do mnie sprawę? Jeszcze masz do mnie sprawę? No to się hamuj, bo już tak jestem na was zdenerwowany. Jestem tak na was zdenerwowany normalnie. Ej, coś mi wypadło. A, hełm, dobra. Coś mi się nie wczyta. Z tego, z tego głupiego helikopteru muszę go wyciągnąć. Dawaj! Wysadzamy helikopter! Wysadzamy helikopter! Dobra! No ile jeszcze? Dobra, jeszcze kilka strzałów. Już nikt nie umie za, nad tym zapanować. Zostało. Wy mnie strzelajcie ile chcecie. Jak ja chcę ich wykopać. Dawaj, wybuchaj! Dawaj, na dół! O kurde. Macie... O, no i teraz, dobra, elegancko, elegancko. O ty kurde, żyje. Kto ma tu jeszcze dzieci? Ty ma dzieci? No to sorry, no to sorry. Nie stój w miejscu, bo cię zabiję.
Where's your cover?
A. Widzę cię. Bum, dobrze. Widzę cię.
Cover yourselves!
Wypadaj z tego helikopteru. Jest! Wypadł. Bum! Piękny wybuch.
You might as well give up.
Tam coś jedzie. Patrz tu, jak tu ucieka, ty.
Dobra, dawno bym już umarł. Dzięki nieśmiertelności to by... Ej, ja się przestraszyłem, co się stało, a tu się pali tylko, dobra.
Find some cover!
Już macie do mnie sprawę, no jak mnie nawalają.
You've gone far
No skończcie już!
He's getting away!
Już wiecie, że ze mną nie dacie sobie rady. O kurde! To się pali! Dobra. Je! Je! Ty! Żyją? Ten, ten żyje, kurde. Dobra, niektórzy żyją, niektórzy nie żyją. Macie do mnie jeszcze sprawę? Ten jeszcze żyje, no taki ciekawy. Wstawaj! Wstaje, no normalnie, no brawo. No brawo ty!
Get behind something!
Uspokójcie się. Czy się możesz uspokoić? Ja was już dość. Już mam was normalnie dość.
Reloading!
Dalej nie możecie tego odpuścić.
Nowhere to go.
O, o, Kariko! O, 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 Kariko! O, o, Kariko! O, o, o. Ja będę tak nawalał, że aż to się w końcu... Dobra, jest! Spadł. Pam!
Take cover!
Trzeba walnąć tego z przodu, co kieruje.
Keep a fifty-five reload!
Dobra, dawaj! Wybuch! Jest! Patrzcie to! Bum! Dobry jestem, nie?
Find cover! Let's regroup! Retreat!
Dobra, skończcie, ja już nie chcę. Dobra, kurde. Już się tak na was wkurzyłem.
Reloading!
Już się tak na was wkurzyłem, że już mam was dość. Po co wy mnie dalej strzelacie? Ja bym już dawno odpuścił takie rzeczy. Spokój się. No spokój tam. Dobra.
Out of ammo!
Nadlatuj! Nadlatuj!
Whoa, be careful!
Siema!
I got you!
Chcesz na solo? Daj, na solo. Na, na solo chciałem, ale dobra. Idziemy na solo? Idziemy na solo? Idziemy na solo? Dobra, to idziemy na solo. Daj, na solo. Uuu.
Dobra. Nie miałeś ile policjantów za... Zginęli już policjantów. Ty kurde. O, wstaję, mogę nawet bez broni siedzieć, co? Na solo dawaj. No dawaj, na solo. O. Na solo. Na solo. Poszłem z nim na solo, dawaj, dawaj. Dawaj, no i co tak, o, no.
Fall back! Kill that punk!
O, o, kariko. O, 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 kariko. O, o, kariko. Ty!
Get someone distracted! Into position! I was born ready!
Próbowałbym snajperę. Jak nie ma snajpery, to bym od razu w głowę. Jest!
Give it up! Nowhere to go. You!
A, kurde, jak się już zdenerwowałem. Zdenerwowałem się już na was. Ła! Mam się, mam was dość! Masz ten kurde granat! Wysadź się! Jestem tak na was wkurzony. A, pyk! Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? A ty gdzie uciekasz? Co? Gdzie uciekasz? Ktoś ma jeszcze sprawę do mnie? Ktoś ma jeszcze do mnie sprawę? Czy już, czy już koniec? No. Nie wiem dlaczego wybuch, ale dobra. Bo się palił. Spokój tam! I tak na was naprawdę jestem tak na was zdenerwowany. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? I dobrze ci tak. Dobra. A taki był z siebie mądry. Dobra, proszę, ko masz, masz. Jeszcze raz. O, już nie żyje, dobra. Nie czemu, a, dobra. Dobra, koniec, koniec, koniec. Zabiję ostatniego polic... Ten, on żyje, żyje, żyje. Dobra, koniec, koniec. Już, już, już. Koniec odcinka. Koniec pościgu. Po... Dobra, do widzenia, do widzenia. Już, już koniec, już koniec. Dziękuję. To jeśli się podobał odcinek, zostawcie. Nie wiem, jak to zrobić. O, właśnie. Jeśli się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. No to co, no to pa!